Studenci Politechniki Wrocławskiej zbudowali wyścigowy motocykl elektryczny o nazwie Lem Hadron. Ten pojazd może osiągnąć prędkość nawet 200 km na godzinę, a jego waga wynosi przeszło 120 kg.
Dzisiaj jest w ogóle wyjątkowy dzień dla nas, bo przez 2 lata konstruowaliśmy, projektowaliśmy nasz najnowszy motocykl Lem Hadron.
Wcześniejsze odsłony tego motocykla, czyli Lem Photon i Lem Tachyon, brały udział w różnych zawodach Motostudent. Najnowszy, Lem Hadron, zmierzy się w zawodach na hiszpańskim torze Aragon już 15 października.
Zawody składają się z kilku etapów. Przede wszystkim dokumentacja w czasie powstawania motocykla jest oceniana. Następnie są tam konkurencje statyczne, takie jak prezentacja techniczna, takie jak rain test motocykla, czy sprawdzenie całości i obciążenie siedzenia kierowcy 250 kg. Następnie są konkurencje dynamiczne, czyli przyspieszenie, hamowanie i gymkhana. To jest taki techniczny slalom między słupkami, a także kwalifikacje, no i później finalny wyścig.
Kierowcą motocykla będzie Adrian Soja. Co ciekawe, pojazd w całości musiał być zaprojektowany pod niego.
Cała aerodynamika, wszystkie pozycje musieliśmy odwzorować w taki sposób, żeby on jak najlepiej tam się czuł, ale też jak najlepiej się schował za ten motocykl, tak aby opływało go po prostu powietrze w sposób jak najmniej dla nas hamujący.
Jak mówi lider koła naukowego, najnowsza odsłona motocykla cechuje się parametrami technicznymi porównywalnymi z jego poprzednikami, jednak pod wieloma względami nie tylko im dorównuje, ale wręcz je przewyższa.
Podejście do przede wszystkim zmiany baterii. Zdecydowaliśmy się na zmianę ogniw cylindrycznych na te typu pouch, czyli inny kształt i troszeczkę inna technologia ich wykonania. Posiadają one większą gęstość energii, czyli w tej samej masie posiadamy więcej pojemności. To pozwoliło nam na odchudzenie motocykla o 46 kg, gdzie przy masie własnej 122 kg jest to naprawdę olbrzymia różnica. I myślę, że te wszystkie rzeczy mogą zapewnić nam zwycięstwo.
Koło naukowe LEM Wrocław Motorsport na co dzień zajmuje się konstruowaniem innowacyjnych pojazdów elektrycznych.
I to też chcemy promować, właśnie, że ta elektromobilność istnieje i jest z nami, ale nie chcemy wmawiać ludziom, że to jest jedyne rozwiązanie, a pokazywać im, że jesteśmy w stanie również z tym typem napędu osiągać wspaniałe rzeczy.
Kinga Ceglarek, Echo24.